Witam w kolejnym odcinku, tym razem z Brawl Stars. Chcieliście, żebym nagrał coś innego, co nagrywam. Ale misje są jakieś nowe. Dużo ich mam. Dobra, solo showdown. Może być. Chyba tak. Solo. W sklepie coś jest za darmo. Nieopłacalne, ale no, znaczy opłacalne, bo za darmo, ale spróbuję tutaj coś zrobić. Kim by tutaj zagrać? Leonem? Jaką mam misję na Leona? Trzeba też zobaczyć. I lecimy. Eee, dobra. Łatwe. Zaczynamy. Dobra, i teraz to na środek lecimy, czy nie? No na środek. Też. Nikogo nie mam tu. <laughs> Nagle z nikogo nie ma, zrobiło się, jest dużo osób. <laughs> Fajnie. Łatwa misja, bardzo, bardzo łatwa. Dobra, teraz trzeba wszystko wygrać. Tu jest tak, dobra, nagrywa się. Teraz trzeba wszystko wygrać, teraz wszystko wygram. Dobra. No co, no co? Teraz ty już nie jesteś taki kozak. Dobra, pyk, rozwalona pierwsza skrzyneczka. Pyk, a jeszcze nie. czterysta H P, fajnie. Druga. Teraz trzeba było rozwalić tą rosę. No i pięknie. Ja właśnie nie wiedziałem, że tutaj będzie, zapomniałem całkowicie o niej teraz i tak przypomniałem, przechodząc koło tego krzaczka. Dlatego tam byłem wcelowany. Dobra. Tutaj trochę gorzej, spróbuję zrobić go z ulta. <laughs> Pięknie. Porobione. Dobra. Kogo teraz? Skoro Crow przyszedł stąd, to znaczy, że tutaj zapewne nikogo nie będzie w tej okolicy. Ale zawsze warto się upewnić, żeby nie było tak jak z Rosą. Dobra. Jesteś... A, tu jest ich dwóch. Nie, tu jest. Dobra, dwa kolty. No to fajnie. Mam ulta. Ult może mi wygrać praktycznie teraz grę. Jak on użyje swojego na nim, no dobra, i wbijamy się tam teraz. On mnie teraz nie widzi. I pyk. I piękna wygrana. Łatwo, jak zawsze. Tam tak już chciałem wam pokazać, jak się przegrywa. <clears throat> Dobra. No i co? I play again. Już czasem zawsze jak to klikam, to przegrywam.
Mamy jakiś gorszy wynik, nie wiem dlaczego tak jest, ale tym razem będzie inaczej. Przepowiednie. Dobra, bierzemy klejnocik i lecimy dalej. To można na spokojnie odjechać. To też. I pięć minut skrzynki to na to dwa hity. Tam też mamy praktycznie to na dwa hity. Ale nie mogę i to. Ej, ale dobra. Po prostu będziemy jej najgorszym koszmarem i będziemy po prostu tutaj stali przy niej i czekali, aż nie wiem, po prostu strefa dopadnie. Dobra, no nie, no akurat teraz ucieka, kiedy ja nie mam. Dobra. Będzie tu czekać. Dokładnie, wiedziałem, nie. Co to było? No i wiedziałem, że to plegę, mówiłem wam, że przegrałem. Co on zrobił? Jaki skok wariacki. Kurde. Jest, pucharkowa jest na plus. Czy nie? Nie, no na plus, plus dwa. A teraz będzie plus dwanaście, ponieważ wygrywam. Dobra. Lecimy spokojnie. Ja widzę, że tutaj ktoś będzie się czaił. Co to w ogóle jest? To jest ten nowy? Chyba tak, no. No tak, to jest ten nowy. Ja się właśnie zastanawiam, kto by tak atakował, żeby to był do jakiegoś skina, ale nie, no to ten nowy ziomek. Dobra. Dzięki, gościu. I co teraz? Uuu, on jest dobry. To trzeba go jak najszybciej zniszczyć, jak on taki dobry. Ty cwaniaczku. Myślisz? Kurde, dynamit. Dynamika. Dobra. No co? O kurde, znowu to zrobiła. Jak śmiesznie skacze. <clears throat> O kurczaczki, to ma ulta, to do niej nie będę nawet swoim ultem zmierzał. Dlaczego zostałem sam z dwiema Shelly? Plus jest taki, że to ja jestem na daleko, ale na blisko. W sensie, że mam daleki atak, ale na blisko jest ten atak lepszy. Wow. Ale mnie kichło na odcinku. Poduszeczka. Dobra. Mamy środek. No to trzeba by było poczekać. A tam jest, to patrzcie na to. Kurde gościu, no. Chcę coś pokazać.
I naokoło. Dlaczego naokoło? Absolutnie nie mam pojęcia. Pyk, pojawia mi się tu. Gość jest w mentalnym szoku na pewno. Co się stało? <laughs> Gość w ogóle dalej tam strzela. No i wygrana. Dlaczego? No nie ma szans, żeby on tutaj wrócił przez wodę. No chyba, że ma ten skok jakiś śmieszny. No i gościu się poddał. Słabiaczek. No i pięknie. Ile już trwa? Uuu, już sześć minut. To są krótsze gry w sumie. cztery gry w sześć minut. Kolejne cztery gry w dwanaście by było. No i to było odpowiedni czas na odcinek, plus na dodatek. Byłaby misja zrobiona, to jeszcze coś wam otworzył. No jak najbardziej sprawiedliwe. Nita. I nie ma Nity. Była i nie ma, dobra. Niszczymy skrzyneczkę. Kurde, ale dobra, ja mam ulta, ona tego nie wie, że ja mam ulta, więc pyk. O kurde! Ja no, naprawdę chyba nie będę grał tak playerem. To jakaś klątwa. Dobra, teraz wygrana musi polecieć. Wygrana albo, nie wiem. Kurde, chciałem powiedzieć usunę kanał, ale nie usunę kanału. Ale na pewno wtedy byłoby ciekawe. Będę chyba rzadziej wrzucał teraz te odcinki. Najprawdopodobniej też będą się pojawiały czasami takie krótsze w formie bonusów, zamiast tych takich zwykłych. Bo oryginału chyba tak będę robił. Przegrałem. Więc będą się pojawiały odcinki. Jeszcze nie wiem jak, w jaki dzień tygodnia. Ale co dłuższy odstęp czasowy. No chyba, że będziecie chcieli szybciej, to piszcie w komentarzach. Na przykład dwa w tygodniu. A czasem będą się, jak mówię, pojawił jakiś bonus na nie wiem, jak mi bitwa jakaś wyjdzie, to ją omówię. To będzie jedna krótka. No, może coś takiego zrobię.
Dobra. I poszli. Kurde, już się przestraszyłem znowu tego jakiegoś szybko użyła. A to nie jest ten gadżet? Możliwe, że to jest ten gadżet. Nawet bardzo. Kurde, gościu mnie też atakuje i tego się nie spodziewałem. Nie! Nie, gościu. Gościu, co ja ci takiego zrobiłem? Kurna, dobra, nie widzi mnie. Ja spierdzielam. Ja spierdzielam. Teraz mnie widzą. <laughs> Gościu tego nie wiedział. Dobra. Dobre, dobre. Dobre, bo pomarańczowe. Dobra. Co teraz trzeba zrobić? Jeszcze możemy zrobić coś tu. Tu. Tu, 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 tu. O kurde, tam ma w ogóle jedenaście. Do niej nie mam podjazdu. dwanaście. No trzeba zdjąć jeszcze w tej fazie przedfinałowej. Znaczy to już są praktycznie tych trzech najlepszych, albo dwóch najlepszych i jeden kamper. Dobra, trzeba zająć środek. I niestety się nie udało. Gdybym <clears throat> trochę szybciej chciał zająć środek, <clears throat> to wyszedłbym z tego środku, nawet mógł uciekać, byleby ją tam na środku obić. <clears throat> Dobra. Ostatnia. No, ostatnia. Dobra. Zobaczmy. Aha. A żem zobaczył. O! Dobra, to poczekajcie chwilkę. Dobra, już. W miarę się... Aha, fajnie, no. O, ale jestem szybki za to. Ja to mogę dla takiej szybkości, to ja mogę być. Mieć lagi. O kurde. Nawet nie wiem, czy ktokolwiek to jest. Tu są krzaki? Czyli to są totalnie kozackie krzaki. Dlaczego na górze ich nie ma? Ciekawe. Pewnie tutaj ktoś kampi. Kurde, i wyszłem z krzaków. Chciałem sobie zobaczyć, czy ktoś tam kampi. Ja nie mogę. Dobra. W miarę ich robię.
Dobra, pięknie. Może być. Wolę sfarmić tych, którzy mają najwięcej. Czyli w tym przypadku nasza tą tutaj Rosę. Kurde, no nie no, oni chyba nie ogarniają tego naprawdę. Nie no, ja tam na Rosę to ja z nią wygram, jak ona ma tylko pięć. Bo to jeszcze nie jest dobrze. Dobra, nikogo tu nie ma. Jedna jest tutaj i Rosa. I teraz nie wiem, i teraz Rosa niby jest najgroźniejsza, bo ma najwięcej tych. Z drugiej strony są Shelly, które ultem jak właśnie wiadą, to po mnie. Zastanawiam się, czy nie oddać im po prostu środka i chyba tak zrobię. Ja właśnie w dogodnym dla siebie momencie odpalić <clears throat> ulta i zraszować. Kurde, i przegrałem. No, wystarczy. No nie, co na strzała była. Dobra, to już chyba będzie na tyle w tym odcinku z Brawl Stars. Piszcie w komentarzu inne gry, jakie byście chcieli. O. Dobra, no i tyle.